Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Marcinie po raz kolejny. Nagrywamy Duel of Champions. I dzisiaj chciałem wam pokazać moją talię Garanta. To jest taki Garant Diskardziak, tak go można nazwać. O co tutaj chodzi? Generalnie rzecz biorąc, jest to talia, która musi się mierzyć z tymi, no w zasadzie można powiedzieć, z nową metą. Jest jej bardzo trudno, z uwagi na to, że nie ma tutaj masowych remowali. I o co tutaj chodzi w tej talii? Chodzi tutaj o to, żeby z jednej strony tak dosyć kontrolnie zaszować przeciwnika, a z drugiej strony, żeby uniemożliwić mu jakiś masowy removal stołu. Dlaczego? No, mamy tutaj między innymi takie czary jak Salę Zapomnienia razy 4. Jak to w praktyce ma działać? Ma to działać tak, że zaczynamy oczywiście od swoich stworów, wystawiamy swoje jednostki. Byłoby fajnie, gdyby oprawca chaosu gdzieś tam się znalazł na początku. Następnie staramy się wystawiać w miarę możliwości rzeźbiarzy losu. Niestety mam tylko trzech, grałbym czterech, gdybym miał, ale chyba nie mam czwartego, także muszę w tej chwili zadowolić się grą na trzech. Tak jest. I co dalej? W kolejnych turach staramy się po pierwsze odrzucać salami zapomnienia czary, żeby boostować tego naszego rzeźbiarza, ale przede wszystkim chodzi tutaj o to, żeby wywalać z ręki meteory, wszelkiego rodzaju masowe removale, które mogą nam tutaj wyczyścić stół, ponieważ po takim wyczyszczeniu stołu nie mamy jak powrócić. I teraz tak, mamy tutaj między innymi poprawioną taktykę w takim celu, żeby w przypadku, kiedy będziemy grali na łuty szczęścia, żeby być w stanie wywalić te sale zapomnienia. Na razie wrzuciłem tylko jeden, to jest troszkę mało i zastanawiam się, czy nie dorzucić drugiego. Ale mamy też egzorcyzmy garanta, żeby w razie czego jakieś takie specyficzne talie wywalać. Są aż 3 podkowy. Nie wiem, czy nie za dużo właśnie. Ale może od początku, tak żeby przybliżyć tylko szybciutko tą talię. Czyli widzicie, 4 razy Maniak Ogni, Feniks, 4 bulwy, 3 oprawców, 2 czyhających. Czyhający, powiem szczerze, nie sprawdzali mi się w tej talii, ponieważ no niestety to wymaganie z 3 piąstkami to i tak było za dużo. I często się zdarzało, że miałem strasznie słaby początek, a potem bez resetu stołu jest strasznie ciężko wrócić. Dwie wysiadujące, jedna zaklinaczka pustki, z uwagi na to, że nie mam 4 rzeźbiarzy, 3 niewolników nienawiści, 4 nadzorców maniaków, którzy też mają za zadanie wyrzucać karty z ręki przeciwnika, boostować nasze jednostki, no i jednocześnie zmniejszyć możliwość w ogóle zagrywania mu czegokolwiek. Czyli w zasadzie tak, ta jednostka może wyrzucić kartę, ta może wyrzucić kartę i możemy też wyrzucić kartę z ręki. Wiem, że tu jest jeszcze cała masa łutów szczęścia, które też jeszcze mogą być bardzo pożyteczne. No ale nie gramy i gramy w zasadzie na 3 na łutach. No jest tu jeszcze troszkę ciekawych kart, mamy jakieś tam mosty, może hol u ręki wpadałoby wrzucić, no nie wiem, talia jest dosyć na razie testowa, więc no nie chciałbym tutaj za mocno się rozwodzić. Wydaje mi się, że na przykład zamiast tych egzorcyzmów Garanta może by się przydało coś innego, ale w tej chwili na przykład gram na Sandorze, który gra jakieś takie dziwne combo, gdzie wypadałoby mu rozdzielaczy wyrzucić tak naprawdę. Mamy też tutaj troszkę zaklęć, tak żeby na początku móc przyblokować przeciwnika. Zobaczcie, że mamy dwa razy wybuch magmy, dwa ogniste wybuchy i 4 pociski rozwidlone. No i pytanie, czy na przykład wrzucić tutaj reset stołu kosztem czegoś, może kosztem takiej zaklinaczki pustki, może czegoś innego, może wyrzucić jedną podkowę i wrzucić na przykład holudenki, albo dodać poprawioną taktykę, żeby ewentualnie móc się pozbywać tych słabszych dropów. No nie wiem. Jeżeli chodzi o wydarzenia, mamy tutaj 4 tygodnie umarłych do zabijania swoich jednostek, bulw przede wszystkim, 2 powstania mówcy zaświatów i 2 dnie fortuny, żeby wymieniać te czary, które nam się, że tak powiem, mogą nie przydać już potem w late game'ie. Także, no, jest to jakieś tam rozwiązanie, 59 kart. Pierwszy raz, powiem wam szczerze, włączyłem tą opcję dokładnego dopasowania. Zobaczymy, jak to się uda. Gram nie rankingi ostatnio, dosyć intensywnie. Więc zobaczymy. 1600 miejsce w rankingu to nie jest jakiś tam dobry wynik, no ale biorąc pod uwagę, że teraz co chwilę napotykam się na zawodników już ze składaną talią z nowych kart, tu zobaczcie, że nie wrzuciłem żadnej nowej karty. Czy słusznie? Też nie wiem. To tak na razie, tak mi było wygodnie grać troszkę na czarach, troszkę na łutach, dopasowałem tak, żebym nie musiał tam za mocno skillować tego wszystkiego. Oczywiście coś tam jeszcze może być dorzucone, ale chciałem oprzeć troszkę na discardzie to wszystko. No i zobaczcie, kiedy włączyłem dokładne dopasowanie, od razu wydłużyło mi ten okres szukania. No ale 40 sekund, może przynajmniej przeciwnik będzie do pokonania. Włączyłem to, ponieważ przed chwilą dostałem Gamdura, czyli numer 1 w rankingu. No i to był trochę taki dramat. Holender, mało stworów, ale generalnie dosyć fajna ta ręka. Jak na gracza początkowego. No spróbujmy, zaryzykujemy. Najwyżej będzie spektakularna klapa. Nie jest to, co chciałbym mieć na tej ręce. Może było trzeba wymienić. Ale podkowa w zasadzie jest jakiś tam powrót. Jest rozwidlony pocisk. No i zobaczcie, nie jest najgorzej. Szczęście nam dopisało, można tak powiedzieć. Pytanie, czy opłaca mi się tutaj coś boostować tym obozowiskiem? No, powiedzmy, że na razie nie. Walimy mu kryształ. Te jednostki, powiem wam szczerze, duchy fontanny nie są najgorsze, ale też no nie są najlepsze, są wkurzające. O, dobrze. No, to mnie troszkę nie bawi. Będzie mnie trollował tutaj intensywnie ten duch jeziora. Wypadałoby go jakimś tam sposobem zniszczyć. Będzie to ciężkie.
Okej. Zagramy w ten sposób i zobaczymy, co on na to. No są tutaj gejzery, są roje insektów, więc no może być bardzo ciężko. Jeżeli pójdzie jeden dobry reset stone, to jest w zasadzie po ptokach. Tym bardziej, że zobaczcie, w tej chwili właśnie miały funkcjonować moje czary. To była ta runda, gdzie powinny one funkcjonować, no ale przez tego ducha nic tu specjalnie zrobić nie mogę jeszcze. No i proszę. <laughs> Chyba dostał disconnecta. No, trudno się mówi. Cieszę się, ponieważ powiem wam szczerze, nie układało się to po mojej myśli. Ciężko byłoby to wygrać, bo tego ducha jeziora, no mogłem teraz pacnąć czarem. Gdybym miał możliwość jeszcze atakowania tą swoją jednostką, no to no mógłbym coś tam pokombinować. Ale nie wiem, chyba jakiś disconnect poszedł dla przeciwnika. No szkoda. Aczkolwiek zawsze zwycięstwo wpadło. Troszkę mnie to wkurza, bo gram teraz na garancie, a nie mam żadnego daily questa z garanta, więc to coś tak wszystko średnio kombi. <laughs> Nie dostaję tych hajs. Troszkę hajsu wydałem, tak jak widzicie, na pakiety zguby gryfa jeszcze. Ja tam nie mam masy kart. Dokupiłem sobie też 3 meteory, ponieważ no bez tego teraz ciężko grać. No i Miranda. To też może być ciężkie, bo kurczę, jak się pojawi ta duża rakshasa na polu bitwy, to ja jej nie mam czym wywalić, powiem wam. Gracz początkowy, no. Możemy coś wywalić z salami. No dobra, niech będzie. Wywalimy może jakiś mu czar na początek. <laughs> God damn it, no zobaczcie, co to jest w ogóle za talia. To jest talia oparta na tych chyba stworzeniach właśnie, jak one się nazywają, widmowych. Diabelnie ciężka do pokonania. Damn it, no i jeszcze nie ma żadnego czaru na ręce, to zarąbiście to wyszło. Szkoda, może mogłem nie wyrzucać, bo jest rzeźbiarz losu, no ale jakby miała mieć tam coś tam wkurzającego, no to o, będzie jeszcze możliwość może skombić. No i teraz pytanie, czy poświęcać już bulwę? Ciężka sprawa. Tym bardziej, że tak wylewelowałem, że w tej chwili nie będę mógł wylewelować w następnej turze rzeźbiarza. No to... <laughs> Boże, jaka zagwozdka. Wiem, że nie ma mi czym tego ukatrupić, to jest jedyny plus, no bo tam na ręce nie mam żadnego czaru, chyba że coś mu teraz w tej chwili wpadło. To by był mega niefart. Ale przynajmniej wstrzymamy ten damage. No i zobaczymy, cokolwiek wystawi, to przestawimy bulwę do czegoś większego. No bo w następnej turze wygląda na to, że znowu bulwa będzie musiała pojawić się na polu bitwy. No i proszę, zaczyna się. Jest pan żywiołak, którego niestety na raz nie mogę, że tak powiem, zabić. O, a jednak mógłbym, gdybym tutaj się mocno postarał. Z wykorzystaniem bulwy. Za 3. No dobra, pójdziemy w ten wariant.
Bo nic lepszego tutaj nie widzę do zagrania. Okej. Jakoś tam jednostkę mu wykończyliśmy, chociaż no żeby to było optymalne wykończenie, to nie powiem. Zobaczcie, że wywaliłem stali te niskie pociski, bo wydawało mi się, że za dużo tych niskich strzałów będzie. No ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No i zwróćcie uwagę, że tu jeszcze może się pojawić ten taki czar, który dobustowuje mu +1 tej jednostki. To jest wtedy dosyć dramatyczne, wam powiem. No i teraz już się troszkę zaczynamy, wracamy do gry. Bo tak. Bulwą sobie zniszczymy tego zioma, który ma nieprzyjemny atak dla nas. Tutaj się troszkę zastawimy, chociaż nie wiem, czy powinienem się zostawiać, ale zobaczymy. Jak się uda, to w następnej turze będziemy już w stanie zagrać pana rzeźbiarza i może jakiś czar. Nie, nie, nie zabraknie nam, może coś tam jeszcze będzie. Troszkę mnie tutaj drażni ta ilość kart, która mi strasznie szybko ubywa. To ja miałem discardować przeciwnika, a wygląda na to, że to w zasadzie on ma przewagę w tej chwili. Przez sojusznicze źródła. No mam nadzieję, że nie przez moje. Okej, nic tutaj strasznego nie zagrał, chyba. Odporność na magię. Powiem wam szczerze, że ta coraz mniej mi to podoba. Nie wiem, co on tutaj kombinuje. 3 i 2. Mogę grać 5 w następnej turze. Mogę też pójść w magię. Ale tu jest odporność na magię, to mi nic nie da. Tamten też ma odporność. No, będzie troszkę ciężko. No ale dobra. Pójdźmy bezpośrednio w damage. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tutaj ewentualnie, żeby móc zwiększyć nasze zasoby, nie będziemy blokować i tyle. No i zobaczymy. Nie miał przed chwilą czarów. Mam nadzieję, że nic nie dobrał. Problem polega na tym, że w tej chwili niestety ten maniak nie wyrzuci żadnej karty. I to jest wielkim dla mnie problemem, ponieważ to wymusza na mnie w następnej turze zagrania jeszcze jednej jednostki, zanim zagram maniaka, bo niestety to jest człowiek. Już się nieraz przejechałem na tym, że chciałem grać maniaka właśnie z tą kartą. Szkoda, bo zobaczcie, tutaj mam wtedy, gdyby to faktycznie się okazało, że dojdzie mi jakiś niski stwór, którego mogę zagrać, na przykład za jeden, jakiś tam, czy tam za dwa, drop, bo mam jeszcze obozowisko, to zobaczcie, że tutaj sprzedaję 4 plus 3, 7, 8, 9 damage'u nawet w tej turze. No albo ewentualnie takiego zioma tutaj mogę spokojnie zniszczyć. No i zobaczcie, tutaj się zaczyna nieciekawa sytuacja, ponieważ zrobił takiego tutaj koksa, który ma +1 za każdą szkołę. O proszę, to mi się nawet przyda.
Za 4. Dobra, 4 plus 2, 6. No czyli w zasadzie nie musiałbym odpalać obozowiska i tak chyba zrobimy. Pójdziemy chyba w damage. Tylko teraz tak, jak to ustawić? Tego ustawimy tutaj, liczymy, że się uda. Tego zdiskardzimy. Jakiegoś tam czarodzieja mu zdiskardowaliśmy. Pach, pach, pach. Standardowo bym dobrał, ale już niestety nie wystarczyło. No musiałem tak zagrać. W sumie mogłem jeszcze odpalić obozowisko i dobrać jedno. To chyba nie byłaby najgorsza opcja. Uuu, oh no, tajemny orzeł. To będzie boleć. Zobaczcie, że jemu też już zaczyna brakować kart, ale... Tutaj mam ten obszarowy wybuch. Nie wiem, czy on zadziała. Zaraz zobaczymy, jak zaatakuje tą jednostkę. Bo jeżeli nie, to w następnej turze trzeba się tu mocno bronić, przestawiać swoje jednostki. Salę zapomnienia. To niespecjalne ten. Dobra, odpalmy, bo już teraz potrzebuję wiedzieć, co mam tutaj. Poprawiona taktyka, niech będzie. Wywalę. Co ja tutaj mam? Chyba wywalę tę salę. Bo w tej chwili są mi potrzebne jednostki. Wywalę jeszcze jedną niską. Obozowisko. Nie jest źle. <laughs> I maniak. No to wam powiem, że... Klawo. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić? Mogę go jeszcze zdiskardować. O, to będzie dobre. Tylko teraz zastanówmy się, czy ja to mogę zrobić tak, żeby... Jak to teraz zrobić? Dlaczego? Bo jak go zdiskarduję tutaj, zabijając tego swojego maniaka, to może wyjść naprawdę fajnie. W ten sposób. W ten sposób. <laughs> No nic, trzeba to grać, żeby usunąć ten damage. Tu zabijemy, tu wbijemy damage, tu wbijemy damage, tu wbijemy damage, tu zagramy maniaka. I tyle. I spróbujemy go zdiskardować w następnej <laughs> turze. Nie wiem, czy się uda, ale jak się uda, no to powinniśmy go skończyć. Ma tylko dwie karty, no trzecią pewnie dobierze. Potrzebuje mi wbić sporo damage'u. Uuu, to jest wkurzający ziom. Większy żywiołak wody. Wodne uzdrowienie i hipnoza.
<laughs> To dziad. Zagra go na pewno, no bo co on tutaj ma do grania? Chociaż jaki on był drogi, to jest pytanie. A jednak zobacz. Zagrał obu. Ale nie jest źle, znaczy się broni, wbija 5 damage'u i liczę, że w następnej turze mi się nie uda tutaj zabić go. No czyli tak, discard odpada, bo nie mam jak go zdiscardować. Dwa wydarzenia, które mi specjalnie nie pasują. Trzeba dobrać. I się modlić. Rozwidlony pocisk. Co on mi tutaj daje? Wypadałoby, żebym targetował tego zioma i tego zioma. Chociaż to i tak nie zmienia faktu, że jak tutaj dobrze pogra, to mnie zabije. No ale dobra, tak zagrajmy. No i teraz tak. Tu w zasadzie trudno, trzeba się liczyć z tym odwetem. Spadł mu atak, to mnie cieszy. Tutaj też mu spadł atak. Teraz tak, tutaj na pewno musi pójść ta ziomalka. No i czy przestawiać na wszelki wypadek? Przestawię. Trudno. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Przydałoby się coś do wymiany tego wydarzenia, bo w tej chwili to, że mu wywalę coś stali, mi nic nie daje. Ma tylko dwie karty pan ziom. I co on tu ma za wydarzenie? O, jakiś koszt wydarzenia. Yeah, dobra, zaatakował, więc nie jest najgorzej. Następna tura będzie nasza, żeby coś pomyśleć. Okej, gra co ma. Fajnie, bo zabijemy tego zioma. I teraz tak. Powiem szczerze, jak na użycie poprawionej taktyki, to dostajemy naprawdę karty Mistrzostwo Świata. O, to coś nam może pomóc. Chociaż nie za wiele. Czyli tak. Tu zabijamy. Tutaj w zasadzie, czy ja chcę to w ten sposób robić? Ten dostanie tylko jeden punkt. Chyba po to, żeby ubić tego stwora. No dobra, niech będzie, nie ma co żałować. Bijemy zawsze trochę więcej damage'u.
Niestety i tak nam się nie udało go zabić. I tyle. 4 punkty. Nie wywalam tego, bo liczę, że zaraz się wymianka moja pojawi, kurczę, i będę w stanie coś wymienić. Chociaż to jest troszkę, no, w tej chwili, no, albo on ma jakiś... Najgorsze jest to, że nawet gdyby miał jakiś, gdyby mu wpadł na rękę jakiś masowy, chociaż 7-3, co on tutaj może mieć? Chyba mnie niczym nie zaskoczy. Chociaż broni się dzielnie, trzeba powiedzieć. Nie mam go znowu z czym zdiskardować. Trzeba dobierać. Oh yeah, podkowa. Odpalamy. Odpalamy surowce. No jak na złość żadnego jakiegoś takiego remowalu. Tutaj na pewno pójdzie atak, to nie ulega wątpliwościom. No, głupio byłoby się teraz frajerzyć, ale wszystko jest możliwe. Gdybym tutaj nie miał dwóch magicznych jednostek, no to byłoby grubo, no ale no niestety nie mam. Problem polega na tym, że jak mu zdiskarduję z talii, to on chyba nie uzyska boosta. Trzeba się chyba ładnie zastawić i tyle. Zagramy to w ten sposób. Ten ma jakiś atak. O, na szczęście nie. No to nie jest dla mnie groźna jednostka, no ale logika, że może mu się trafić jakieś dwa portale i wtedy, zobaczcie, no przegrałem wtedy po prostu. Mam nadzieję, że tego nie dojdzie. O, na szczęście zaatakował, rzucił coś takiego, rzucił coś takiego, czyli GG. Fajnie, że da mi skończyć. Nie jest najgorzej. O, tak jak widzieliście, taka dziwna ta końcówka. Dobijałem straszny, straszny krab, coś co mi maksymalnie nie pasowało. No ale okej, co by nie było drugie zwycięstwo. Spróbujmy jeszcze raz szybki meczyk. Moim garanciakiem, discardziakiem. Uuu, Kalazar, to będzie bardzo ciężkie. Bardzo ciężkie, wiemy, że Kalazar w tej chwili rządzi. Ja w ogóle powiem wam szczerze, jak teraz rozgrywam te meczyki, ręka nie najgorsza, zachowamy. No to widzę, że naprawdę zmieniła się straszliwie meta. O, jak miło, dziękuję ślicznie za to wydarzenie. I tak nic nie miałem za jeden. I jest strasznie ciężko grać z takimi jednostkami, właśnie z takimi bohaterami jak Kalazar.
No dobra, no to zaczynamy naszą ponurą grę. Może powinienem go wyżej ustawić w środku. W sumie troszkę grałem innymi jednostkami ostatnio i mam takie jakieś dziwne przyzwyczajenia. O proszę, dobierz dwie karty, odrzuć jedną. Czyżby to był jakiś taki niestandardowy Kal-Azar? No może tutaj nie ma jeszcze tych wszystkich najmocniejszych kart. Strasznie by mnie to cieszyło. Teraz tak, wydaje mi się, że trzeba by było przypuścić push. I przynajmniej dwie jednostki teraz w tej turze wystawić. Czy to jest możliwe? No nie, to nie jest możliwe. No czyli push zostawiamy na kolejną turę. Zagramy sobie takiego niewolnika nienawiści. I zobaczymy, co pan Kal-Azar na to. Fajna ta dosyć ta ręka, bo zobaczcie, jak szybko mogę wystawić swoje jednostki. W następnej turze, jak się uda, to odpalam wszystko, co mam i discarduję go. Wbijam damage i wystawiam swoje stwory. No chyba że mnie potem od razu usmaży czymś, no to nie ma wtedy już powrotu. Zobaczymy, co jeszcze dobiorę. No chciałbym dobrać coś, żeby móc go zdiskardować bezpośrednio z ręki. Czyli wybierając to, co bym chciał. Uuu, jak fajnie. 3, no dobra. Czyli tak. Nie ma na co czekać, tak mi się wydaje. Pani Bulwa. 5. To jeszcze spokojnie jedno można odpalić. Co on ma tutaj za szkoły? No Gniewu Akata w następnej turze jeszcze mi nie rzuci, więc wydaje mi się, że chyba można odpalać do pełna. Do 8. I właśnie, i teraz tak. Po pierwsze, zdiskardujemy dziada. Niestety z kryształu. Tutaj zagramy sobie mocną linię. Tutaj specjalnie celowo go discarduję z ręki. Co on tutaj ma? No, domyślam się, że dostanę to albo to. Co bym wolał dostać? Chyba to jednak. Za 4 ma pożeracza też. Ale to byłoby dla mnie gorsze. Okej. No i niech próbuje. Zobaczymy. No dostanę pewnie teraz rozwidlony pocisk gdzieś tu i tu. A jednak tu i tu. Moim zdaniem źle wybrał, bo wbiję mu więcej damage'u. Szkoda, że nie odrzucę mu jeszcze jednej karty, bo... A, Holender. Wykorzystał na swoją umiejkę diabelną. No nic, mówi się trudno. Teraz tak. Przede wszystkim trzeba sobie dobrać. Bijemy ostry damage. Mogłem w sumie może odpalić jeszcze to wydarzenie za 4, byłoby 3 damage'u więcej chyba, albo 2. Czy to się opłaca? No nie wiem, to inna bajka.
To ma 3. No nic, trzeba grać. No i zobaczymy. Albo mi się uda go spuszować, albo nie. Prosta sprawa. Liczę, że może nie będzie tu atakował i pomyśli sobie, że ja mu też tutaj nie wbiję tego damage'u. Fajnie, bo widziałem, że nie miał żadnych masowych remowali. To nie jest ten najmocniejszy chyba jednak Kalazar. Nie wiem też, na ile to przełączenie tych trybów wyszukiwania tutaj wpłynęło na poziom moich zawodników. Domyślam się, że mogło znacznie. Ja choćby patrzę po sztandarach. Jak widzę taki standardowy sztandar, to jest ok. A jak widzę jakiś taki wypasiony mega sztandar, no to wtedy się zastanawiam, o co kaman. A jak nic nie zrobi, to jest GG. Dokładnie, poddał się. Zobaczcie, ja tu jeszcze miałem możliwość go ładnie wykończyć. Szkoda, bo ci niżsi zawodnicy nie mają honoru, boją się grać do końca i trudno, dostaliby to by dostali, ale przynajmniej byłoby fajnie, tak choćby jak w przypadku nagrywania. No dobra, tak jak widzicie, Garant Discardziak, no to jest taki mocno sytuacyjny. Zdarza się, że naprawdę rozjedzie mnie ktoś maksymalnie, ale zdarza się, że naprawdę fajnie zacznę i potem jestem nie do zatrzymania. To nawet nie chodzi tak jak teraz, bo tutaj było dużo szczęścia. Nie udało się do końca pokazać tej synergii między wywalaniem tych mocnych czarów, a tymi jednostkami, ale naprawdę kiedy wystawiamy jedną, dwie jednostki, potem wrzucimy coś discardującego, wywalimy jakiś masowy czar, a troszkę mocniej puszujemy przeciwnika niż on nas, no to może być naprawdę fajnie. Tym bardziej, że robimy to tanim kosztem. Dobra, dzięki za dzisiaj, to był Marcinie, trzymajcie się i siemanko.